Laboratoria Przyszłości to program, który zapewnił Twojej szkole dużo wartościowego sprzętu wideo. Jednak mało kto potrafi używać kamer, lamp i programów do montażu tak, jak robią to specjaliści. Dlatego zapraszam na praktyczne warsztaty wideo w edukacji. Do wyboru masz dwa kursy. Podstawowy szesnaście godzin i rozszerzony czterdzieści godzin. W programie podstawowym uczymy się, jak robić proste filmiki, na przykład wideo zapowiedź lekcji, krótki reportaż z wycieczki albo inny prosty filmik na dowolny temat. Program rozszerzony to bardziej zaawansowane formy, takie jak wideolekcje czy szkolne transmisje na żywo. Na obu kursach uczymy się tego, jak angażować uczniów, a więc wykorzystywać to, że młodzież kocha kręcić filmiki i lubi pokazywać świat wokół siebie. Co ważne, wideo w edukacji to praktyczne warsztaty, a więc robimy prawdziwe wideo przy użyciu aparatów, lamp, programów do montażu. Wszystko to pod okiem zawodowca, według sprawdzonego programu i w świetnej atmosferze. A więc wybierz kurs dla siebie i zapisz się na warsztaty. Do zobaczenia!